Ponownie. Tutaj mamy trochę kabeleczków. To są w miękkiej koszulce dwa i pół. No ja widzę, półtora też się gdzieś tu zaplątał. O, są kruciaki. Sprzęcior mój do okablowywania. O, tutaj trochę koszulek leży. Tu leży półtora miękki. I spaghetti trochę. No, trochę jest. Tutaj mamy półtora twardy, dwa i pół twardy, a to mamy trzy i pół kwadrat. Też kawałeczek znalazłem. Także dzisiaj to trochę oskurowałem. Na razie robię przerwę. No, jak na razie to miękki kabel obrany. Tu mamy mięciutki, czyli linka. Tutaj jest grubszy. Też kawałek się znalazło jeszcze. Izolacji kawałek. No. A tu jest linka, a tu mamy drut. Także w skrócie Wam jeszcze raz pokażę, jaką mniej więcej, mniej więcej jaką technikę sobie obrałem po, po tych paru, <laughs> parunastu kabelkach. Także wkładam sobie drucik do maszynki i później wartkim ruchem naciągam samą izolację, także zaczyna się pojawiać drut i od razu rozdzielam go w maszynie. Izolacja i osobno drut. O, cyk. No i później wiadomo, składamy. Trochę to trwało, ale już troszeczkę jest. Także mamy tutaj drucik do maszynki. O, łapię go, wyciągam i gotowy. I tak jeszcze z pięćset razy i, i, i może dzisiaj skończę w poranną niedzielę. Także zobaczymy. Mniej więcej wstępnie już jak na razie tu mam dwadzieścia, około dwadzieścia pięć kilo izolacji. I chciałem właśnie podliczyć później, ile dokładnie yy, całość miała razem miedź z izolacją. Zważę to wszystko. I zobaczymy, czy się opłaca obierać, czy lepiej w całości sprzedać kable. Ale już jestem chyba tego pewien, że lepiej obrać. Monotonna praca, ale na pewno się opłaca. Także dalej sobie będę skurował i za moment się włączę ponownie.
Także zaczynamy ważenie. Najpierw od worka z izolacją. Kamera pokaże. Sama izolacja została. Może mi się uda ją wrzucić do worka. No niestety muszę go przytrzymać, bo się przewróci. Ale jest dwadzieścia osiem kilo. No, liczmy tam dwieście, trzysta, to dwadzieścia osiem kilo. dwadzieścia osiem kilo izolacji. dwadzieścia osiem kilo izolacji. Ja pierdzielę. Dobra. No i co, no to jeżeli mieliśmy dwadzieścia osiem kilo izolacji, to teraz ważymy, ile będziemy mieli miedziochy. Sobie wezmę normalnie koszyczek sobie weźmiemy. Starujemy. I zaczniemy od włochatej. Co my tu mamy? Włochatej miedzi mamy cztery kilo, cztery kilo osiemset osiemdziesiąt włochatej. I dorzucimy teraz. Tak, tak chciałem tylko dla siebie wiedzieć, ile dokładnie tych miękkich kabli obrałem. To jest no prawie pięć kilo. To wrzucimy teraz tą grubszą. To są dwa i pół cala, dwa i pół kwadrat. A tutaj są te mniejsze. O. Także mamy miedziuchę na wadze. No, pełen koszyk zakupów <laughs> miedziuchowych. Także co nam wyszło? czternaście kilo czterysta sześćdziesiąt. Także co mamy na dzisiejszą cenę? Mamy na Metaleo po trzydzieści dwa siedemdziesiąt. Drut milibery. Miliberka powyżej jednego milimetra. No ja miałem tutaj najmniejszy to był e, półtora, półtora kwadrat dokładnie. Także mamy czternaście kilo czterysta sześćdziesiąt gramów po trzydzieści dwa złote.
Po trzydzieści dwa siedemdziesiąt dokładnie. To mamy czterysta dwadzieścia, czterysta siedemdziesiąt dwa osiemdziesiąt cztery. Także trochę to czasu zajęło, parę godzin. Zarąbiasty wynik. Także co? Zaraz zobaczymy dokładnie, ile całość ważyła. Także mniej więcej całości była czterdzieści dwa kilo. Mniej więcej. Także z tego wyszło no czternaście i pół kilo miedziuchy. Także zobaczymy. Nie wiem dokładnie, po ile kable są w całości w kilogramach, po jaka cena jest. Może ktoś mi powie w komentarzu. Także z krótkim akcentem pozdrawiam wszystkich moich subskrybentów i zapraszam ponownie do następnego filmu. Oczywiście do subskrypcji, jeżeli ktoś nie ma, dzwoneczka i lajka w górę. I dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie. Hej!